Działają od trzech miesięcy. Są łącznikiem między magistratem a starszymi mieszkańcami miasta. Rada Seniorów po raz kolejny debatowała nad nurtującymi ją tematami. Członkowie Rady zgłaszają problemy zasłuchane od mieszkańców. Zgłaszają je burmistrzowi, by wspólnie znaleźć rozwiązanie bądź zdobyć informacje o stanie danej sprawy. Mamy kierunki nawiązywania współpracy z instytucjami publicznymi i organizacjami pozarządowymi. Rada wciąż się rodzi i rozwija, podsumowuje przewodniczący.